Siemaneczko. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam sposób na darmową postać. Nie jest to fake. Zakładacie nowe konto. To jest sposób na skina i na nową postać. Po prostu zakładacie nowe konto i nie macie tej postaci. Tej Barleya. I pokażę Wam, jak ją zdobyć za darmo. To jest normalny skin. Ten. I skina do niego, czyli takiego skina. Tak Wam pokażę. Czyli jesteście na ekranie głównym. Wchodzicie w te trzy paski, w ustawienia. Identyfikator Supercell. Połączono. Ja już się połączyłem. Ja miałem już wydropioną tą postać ze skrzynki, ale dostałem skina do niej. Czyli jak nie macie tej postaci Barleya, po prostu wklikacie to, łączycie się z Supercellem, no i po prostu wyskakuje wam nowa postać od razu i skin do niej, albo po prostu będziecie mieć tutaj odebrane albo klub, albo osobiste i będziecie tu gdzieś mieć tę postać. Taki szybki odcinek. Wiktor następny odcinek będzie nagrywał. Wituś. Także po prostu on jest chory i po prostu ja nagrywam drugi odcinek pod rząd. Przypominam Wam o naszym klubie. Dostępny dla wszystkich. Możecie wejść. Na pewno nagram kiedyś grę z widzami. Także będą takie odcinki. Także subskrybujcie, łapkujcie. Subskrybujcie kanał. Motywacja dla nas. No i narka.